Witamy Marcin, co sądzisz o tym, że twój giermek slash pies Dominik Stokłosa nagrał wywiad z HRRTPF antypolakiem i śmieciem jajkosem?
No co, zwolnię go. Tak trzeba będzie zrobić.
Cześć moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy z najlepszym polskim zawodnikiem w League of Legends.
Nie, no co on mówi, widzowie? Co on mówi? Fuj.
Co powiedział? Czy ja stracę
Powiedział, że dzisiaj porozmawiamy z najlepszym polskim zawodnikiem League of Legends. Nie dość, że skłamał, że polskim i skłamał, że najlepszym. Dwa kłamstwa w jednym zdaniu, tylko suchar Menda potrafi.
Plus 3.
A kto jest najlepszym? No ja. Nie no, ja jestem, obiektywnie jestem najlepszy by far, kurwa. Nie wiem, kto podchodzi blisko do mojego skilla w League of Legends, tylko że ja mam optimy cały czas.
Oj tak.
Dobra, wolisz Lux czy Zyrę?
Chyba zero, co?
No czemu nie Lux? Mam fajnego skina.
No to dawaj to Lux, no.
Dobra.
Dobra jest.
Nie no, widzowie, no. Ja bym nie nazywał Damiana w ogóle zawodnikiem League of Legends. Bardziej niewolnikiem League of Legends. Tak. Niewolnik mety, nie robi nic innego w życiu, a ma DD2. Gra Zakiem i Sejuani i Jarvanem z Cinderhulkiem. Nie no, o czym my w ogóle mówimy? O czym jest mówione, widzowie? Dobra, ale jak widzowie chcą Lux, no to Lux. Ty zone-shotujemy Lulu, jak się w nią wpierdolę?
Nie wiem. Możemy jeszcze zaraz spokoić wtedy. Oj, gituwa.
Dobra. Flash heal.
Zaraz on się wpierdoli, co? Na kuli.
No trochę pojebane, że ich jeszcze nie zabiliśmy ani razu. Dobra, spuszuj to jakoś szybko ze mną po prostu. I tyle. No, pierdolę.
O.
Nie wiem, no.
Nasz def ma 2-0? Znaczy 2-1?
Czemu oni mają razem 1-3, kurwa, na midzie, mid jungla?
To spuszuję po prostu.
No i Max School Gang. Idę tam. Ja pierdolę. Widzowie.
O ja pierdolę, widzowie. Ale Kianka zabije.
Oby, kurwa. Ehe.
Ja pierdolę. Żeśmy odkurwili cyrk, Marcin.
No to leci jak coś. Rzuć erkę. Nice.
Dobra, S. Haha.
Możesz erkować kogokolwiek, na hita zbijamy na pewno.
No teraz jest tak jest zabijany.
Czy to będzie Lulu, czy Sivir. Masz zasięg, to erkuj.
No teraz nie mam spell shielda.
Teraz creepy będą.
Ile jeszcze wyjebali? To rozpierdamy chłopów na hita tak o, nie? Możesz kogokolwiek, erkuj go już od razu, tak szczerze, jak tylko masz zasięg. Dobrze, zgryw.
Nie zgrywasz się?
O kurwa. Ale że kurwa, gdzie jest ta Kijana jebana, no?
No naprawdę!
No ja pierdolę, dlaczego Kijana i Sejuani nie stoją z nami? Kurwa, no cwele zajebane. Idą dajwować Jaxa, co ma 67 creepów. Pokczam, widzowie! Jaxa!
Co to jest?
A przegrywanie w lidze by mi się wam podobało?
Ty też to masz?
No, też się kręci. Dawaj te kurczaki. Dobra, żartowałem. O chuj ci chodzi. To jaj nie można porobić.
No jebmy go, halo, Renekton? Kurwa, obudź się.
Strzelaj z grywu. Łe.
<laughs> Smok nam napierdoli, Marcin.
Nie no, te moje skillshoty to są kurwa do chuja.
No, chłop się przestał ruszać, co jest?
Ja pierdolę. Zwolnijcie mnie, widzowie. Ja pierdolę. No spierdalaj. Kurwa, no się wjebałem w taką pozycję chujową. Myślałem, że dadzą spokój, ale przy Sivir odpala RK jest mój koniec wielki.
Uuu.
No. Dostał. Padnie. Albo i nie. Może jednak my padniemy. Nie no, my nie padniemy.
Oj, bliziutko. Max Cool będzie topowo. No nie ma zoni, walimy go od razu.
No kurwa, no. Co ten Jax taki szybki?
Max Cool is not so cool anymore.
Oj, oj, oj. Ktoś fokusuje Lux. I dostaje bęcki.
Ty, tutaj Nuner się odpala.
Idę, idę. Renektona nie mamy, więc też tak zluzujcie trochę, nie? Pizdę.
Fałd na moim stunie zeskacze. Red Gaming.
Nie no. Nie skupiam się w ogóle na tych skillshotach. Kurwa.
Nie no, Nuner to Total Broken Heroes.
No sobie 1v9 robi, ale Renektona nie było, no.
Widzowie.
Ja też kurwa chujowo zagrałem. Tak to jest, jak człowiek myśli, że free win.
A tu Max Cool ogrywa.
A tu jest max cool. Wow.
Przerwał mi strzałę.
Dobra, zajebmy go po prostu. W ogóle możemy? Ale czemu ty mnie fokusujesz, lamusie jeban? No czemu on mnie fokusuje? No kurwa, no.
Chyba widz.
To chyba widz, no. Ale że Civi se dalej żyje i tak tego nie wygramy, to jest chuj. Ja pierdolę.
Nie fokusuję, tylko Jaxa znaje, bo solo praktycznie.
No żygać mi się chce zaraz, kurwa. Ile to jeszcze będzie trwało? Widzowie! Ja pierdolę, no nie mogłem. Widziałem ją, kurwa, już próbowałem nóżkami poniewierać. Przebierać w sensie. Dobra. Proszę, zabijcie ją. Nie, ona was rozjebie, coś czuję. Dobrze, zgrywu. Dobrze, nie padaj, skończcie. Błagam, bless RNG. Kurwa, 15 do Nunu. <laughs> Nie skończycie. <laughs> Dobra, cofnijcie, bo was wyjebią. Dobra, kończ zgrywu. Sekundę masz.
No zamieniłem się kurwa w kurczaka jakiegoś jebanego.
Pokczemp!
Pokczem, widzowie!
Ja nie chcę nic mówić, widzowie, ale jesteśmy wyżej od Nervariena. Zobaczcie. 59 LPFD2, a ja mam ile? 80 LPFD2.
O.
No, Eko albo Sylas, co wolisz?
Co my mamy kurwa Soraka Dekery?
Dobra, chuj, leasing. Tutaj mamy Soraka Dekery. Mamy leczący botlane, kurwa, to się nie może udać.
Mamy leczący botlane z... Nie, to musisz kurwa Full AD albo Koneksik.
Ło kurwa, co się dzieje? Co jest kurwa?
No to jest dobre pytanie.
<laughs> Srajm! Nie no, dał się trafić tasaczkiem. No to już teraz double killek chyba.
No niestety.
No kurwa mać, no!
Niech bejtują. Bejt. Olafek jest. O kurwa, Olafek jest. Nie no, nie wyjebiałem chyba tego Tarica na hita, co? A może? Dobra, cofka, cofka. Ty możesz być? Dobra, nice. Nice, oni już pewnie wkurwieni. Dobra, tą sennę. Ja pierdolę. A że to mnie trafiło, kurwa? Nie no, ja pierdolę, ale ulecz się, co? Dobra, worth. Nigdy nie było bardziej worth. <clears throat> No ja muszę bota gankować, no muszę. A nie wiem, czy my w lejcie mamy szansę, kurwa.
Nie wiem, jak działa nasz botlane w late game jest co.
Jest duża obawa, że nie. No ale dive'a dostanę jeszcze. Co jest, kurwa, sfail flashował. Ja pierdolę, no nie mogę, kurwa! Ale żeś skurwił zgrywu tą teleportacją na bota. Czy ten bot jest taki useless, nikt mi nie pomoże, kurwa. Ja pierdolę.
Co jest kurwa? Olafik tam idzie.
Nie wiem, jakie są przewagi Soraki i nami, kurwa. Tam ci się więcej leczą.
Tam zaraz no dziurę was walo, halo. O nie ważne.
Ja pierdolę, trzech wjebał.
O, wykurwy się. O, wyjebie się.
Nie wiem, kurwa, no nie da się grać z takim botem. No nie chce mi się nawet grać tej gry, no. Wy kurwy jebane, no. Muszę robić całe obrażenia, kurwa, na bocie, bo nie zabijemy. No mam chłopów, którzy biją po 50 z kół, kurwa. Jeszcze muszą skillshoty trafić. Kurwa, czemu nikt tego nie zdodżował, kurwa. Ten Sion zajebany, gra na Vlada też przepierdala 1 na 1. No nie mogę, kurwa, no Olaf konia wali. Przyfarmił sobie, już ma 9. level, kurwa. No ja pierdolę, no każdy, kurwa, zawsze flesznie, no. Wy kurwy bite jebane, nienawidzę was.
Marcin.
No nie mogę, kurwa, no mam tą sorakę spierdoloną, no. Więc zdajwujmy ich na hita.
Dawaj go. Halo.
Kogo? Ja pierdolę, to ja też jestem skończony. No nie wiem, sen na mnie na hita, kurwa, ładuje, no.
Nie wiem, poddajmy to kurwa po prostu jak najszybciej. Nie chcę się tego grać. Bo my tego nie wygramy, nie mamy kurwa nikogo, kto będzie robił obrażenia w lejcie.
No kurwa, Wladimir na RS od Tarika to będzie potworem jebany.
No nie wiem, oni po... Na chuj nam ci healerzy, jak oni po prostu ich sfokusują i dostaną one shota. I Soraka, i nami.
Władimirka nie ma na topie, może gdzieś tam grasować. Ale on z bazy.
No kurwa, ale puszczaj to kół, śmieciu jebany, no! Ileż można czekać, aż on puści to kół, żeby na niego przeleciał, no ja pierdolę. Już mi się kurwa nie chce, już mi się kurwa nie chce. Pierdolony debil, no. Nie wiem, poddajmy to kurwa, no poddajmy to kurwa, no!
Tepuję.
Czemu on kół nie puścił, no trzyma to kół, kurwa, 2 sekundy. Przeszedł mu na stópkach za niego, kurwa, no. Kurwa, ten Sion też ma raka jebanego, no oprócz tego to bota, no mamy kurwa tych trzech debili, poddajmy to ASAP, kurwa, błagam, no nie mogę na to patrzeć, kurwa.
Where is our DMG? To jest piękne.
Kto to kurwa napisał?
<laughs> Soraka.
No, Sion to napisał. Nie wiem, kurwa, bez sensu. Nie dajmy im skończyć, no nie wygramy tego, nie ma kurwa żadnych szans. Dobra, walczymy kurwa z kurwami. Dobra, idę siku, nara.
No. Nie no, kurwiska z bota. To ja tutaj reporciki klikam, oj tak tak. Oj tak tak, byczku. Dobra, wykurwym na botlane. Nie chce mi się grać tego mida.